Witam was wszystkich serdecznie, jestem DDJokerr, zapraszam do mojego Let's Play Minecraft. Niestety jestem bardzo dzisiaj zdenerwowany, ponieważ nagrywam już tego Let's Playa chyba z czwarty lub piąty raz. Coś się musiało zawsze nie zapisać lub nie wiem, nie tak nagrać. Po prostu się zdenerwowałem. Odcinek dzisiejszy będzie nerwowy. Będę bił kliperów po jajcach, żeby aż czerwone były całe, bo się zdenerwowałem, no. Jak to mam wyżyć, proszę państwa? Nie wiem. Nie wiem, jak to można tak żyć. O, tu gdzieś drzewo było. Czy mi się przewidziało? O, tam jest drzewo. Wejdę, zetnę, bo się zdenerwowałem. Zrobię miecz i będę tym mieczem klipery i zombiaki lub też szkielety ładował po dupie, bo się zdenerwowałem. Muszę jakoś odreagować, a nie będę dochodził do rękoczynu, ponieważ ręce mnie bolą. Nie ma formy. Tak. Zrobię sobie tak, jak już powiedziałem. A tu wybudowałem domek. Muszę się wam pochwalić. Pokażę wam mój domek najpierw, bo to jedyna rzecz, która mi w miarę wyszła. Proszę bardzo, tu jest mój domek. Tam jest wejście na balkon. Tu sobie teraz dam, o, crafting table. Tak, stół rzemieślniczy. Zrobię sobie parę, tak, parę patyczków. Tu sobie źle. Sobie zrobię miecz, o, który mi się zaraz przyda. Jeszcze sobie zrobię parę łopat może. Chociaż raczej nie zrobię parę. Ok, jest tyle. Ok, dobra. O. Kiedy tylko nastanie dzień, nie wiem, czy doczekamy, bo mój odcinek będzie trwał niespełna parę chwil, ponieważ, jak powiedziałem wcześniej, jestem zdenerwowany i nie chce mi się tego potem wszystkiego montować, bo mnie boli głowa i trochę wątroba. Gdzie ten frajer? Chodź tu, frajer. Gdzie on jest? Chodź tu, dziadu. Co, taki z ciebie jest surfer? No chodź. To co, cwaniaku jeden? Co? Aj, aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 nie masz jaj, dziadu jeden. Odciąłem ci, na obiad sobie wezmę. Zupę jajniczą sobie zrobię teraz. Czopie karłowaty. Dobra. O. Zastanawialiście pewnie sobie się, po co łopaty zrobiłem. Lecz ja zaraz wam pokażę wszystko. Nie martwcie się. O, to dziadku jeden. Ała, w szczepionkę pojebało cię. Co, dziadu, się cieszysz? Wypierdzielaj mi stąd. Co aj.
A, kurde, czopie karłowaty. Ja cię w szczepionkę nie biję, tak? Ja po jajach biję, także się odczep ode mnie. Jaki debil. I po co w ogóle tacy tu są ludzie? On nawet dla mnie gównem nie jest, powiem, mówiąc szczerze. No co ja się będę denerwował? Prawda? Zetnę sobie. Dobra, nie. No. Te zombiaki już więcej przyprawiły mnie o zawrót głowy. Nie mogę teraz nawet usiedzieć, taki jestem zdenerwowany. Pójdę chyba walnę głową w ścianę. Nie, jednak walnąłem w biurko. Ale no trochę się polepszyło. Dobra, szybko desek tutaj sobie najpierw drewna, potem sobie zrobię deski. Wybuduję niewielki balkon, który potem będę dobudowywał. Będę go poszerzał, upiększał. Zresztą mój domek też będę robił coraz lepszy. Sobie posadzę drzewko. No po co mi tu to drzewko? Dawaj to drzewko. Mówiąc szczerze, wybuduję tylko mój balkon. Nie, może trochę więcej coś zrobię. I mój odcinek dobiegnie końca, ponieważ no boli mnie głowa i nie mogę spać, chociaż dookoła wszyscy już posnęli. Klipery, jajo, kliperom śmierdzą jaja. Sobie posadzę drzewko, o tak, niech tu rośnie. A co, niech ma, jak lubi, niech ma. Ja mu nie bronię. On mi nie broni. Tak, tu sobie przerobię na deseczki, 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 deseczki. O, teraz ten moment, na który wszyscy czekaliście. Zrobię obiecany przeze mnie balkon na 3 strony. Tak, wiem. Kozak. Aczkolwiek nie do końca. Ponieważ nie będzie taki kozacki, jak się wszyscy spodziewali, lecz jak wcześniej mówiłem, z czasem go dopracuję. Najpierw pomaluję farbą, aby go korniki nie zjadły. Tak, jeszcze tutaj zrobię. A co? Zaszaleję. Dzisiaj jest szalejemy na całego. Co my się będziemy, panowie? No, tak, balkon na 3 strony. Jest to chwila niesamowita, godna uwiecznienia. No, ja nie mogę. Tak, także wyciągnijcie swoje telefony komórkowe i lub też niektórzy mają kamienie, wiem z pewnych źródeł informacji, że niektórzy mają kamienie. Ja, szczerze mówiąc, też nagrywam w tym momencie kamieniem.
Lecz tak naprawdę to jest cegła. Tu was mam. <laughs> Dziady jedne. Gdzie kamieniem nie nagrywam, mam bardziej profesjonalny sprzęt, taki jak cegła. Muszę się wam pochwalić, ostatnio poprzednie moje let's playe robiłem w notatniku, ale teraz pobrałem sobie taki program. Jest to bardzo zaawansowany program, taki jak Paint. I teraz w Paincie będę obrabiał filmiki. No naprawdę niesamowity program, lecz jeszcze go nie ogarnę w pełni. W pełni go nie ogarniam, ale z czasem nabiorę doświadczenia, prawda, i będę już, można powiedzieć, Cox Pro, Pro Cox w tym Paincie. Babcia mi powiedziała, że jest taki program. Wcześniej nie wiedziałem. Powiedziała mi, w czym to obrabiasz filmik? No ja mówię, w notatniku, no rzecz jasna. Ona mówi, nie, w Paincie rób. Ja mówię, no dobra, to zrobię. Bo to jest moja wierna fanka. Tak, dobra, zakończymy ten mój odcinek dzisiejszy. No, krótki, bo krótki, ale jest. Ja jestem DDJokerr, zapraszam do komentowania, subskrybowania. Tak, no, cześć i czołem. Jestem Andrzej. Tak naprawdę DDJokerr. Albo Andrzej, albo DDJokerr, albo Józek. No, nieważne. Hej.